Najbogatszymi rolnikami w Polsce są bracia Romanowscy. Mają największe gospodarstwo rolne w naszym kraju. Jest to około trzynaście tysięcy hektarów, znajdujących się głównie w regionie Bartoszyc. osiem tysięcy hektarów jest ich własnością, a reszta dzierżawą. Dla porównania typowe gospodarstwo rolne w Polsce ma jedenaście hektarów. Wartość samej ich ziemi to obecnie ponad pół miliarda złotych. Zaczynali w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku od zaledwie pół hektara ziemi. Do jednych z najbiedniejszych rolników w całej Polsce zalicza się małżeństwo mieszkające we wsi pod Łodzią. Jedynym dochodem czteroosobowej rodziny była renta ojca. Jego żona Ewa skończyła szkołę specjalną. Dodatkowo ich obaj synowie mają lekkie upośledzenie. Likwidacja P G R-ów była procesem bolesnym i dramatycznym dla setek tysięcy pracowników, którzy z dnia na dzień stracili pracę i poczucie stabilizacji.
trzydzieści trzy lata przepracowałam, a tego ja teraz bieduję, naprawdę bieduję. Nieraz to osiągnę z córką i płaczę, no bo nieraz na chleb się nie ma. No, ciężko mi pani jest.
Wiele społeczności popadło w ubóstwo, a regiony te dotknęło masowe bezrobocie i wzrost patologii społecznych. P G R-y były często jedynym pracodawcą w danym regionie. Ich upadek doprowadził do gwałtownego wzrostu bezrobocia, które w wielu po P G R-owskich gminach osiągnęło ponad pięćdziesiąt procent. Dlatego wielu wspominało później czasy P R L-u jako czas dobrobytu. Reformę rolną przeprowadzono między tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym a tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym rokiem. Jej celem było przejęcie ziemi od wielkich majątków ziemskich i rozdzieleniu jej między bezrolnych i małorolnych chłopów. W czasach P R L-u Polska Partia Robotnicza podjęła decyzję o rozpoczęciu kolektywizacji rolnictwa na wzór radziecki. Koncepcja zakładała likwidację prywatnej własności ziemi i stworzenie dużych gospodarstw państwowych lub spółdzielczych, aby ułatwić kontrolę nad produkcją rolną. Kolektywizacja w Polsce miała prowadzić do tworzenia dwóch typów gospodarstw uspołecznionych. Rolniczych spółdzielni produkcyjnych, które miały być teoretycznie dobrowolnymi zrzeszeniami chłopów, oraz państwowych gospodarstw rolnych, które były w pełni własnością państwa. Początkowo władze zapewniały, że będzie to proces dobrowolny, jednak rzeczywistość okazała się inna. Rolnicy indywidualni byli obciążani wysokimi podatkami i obowiązkowymi dostawami produktów rolnych, a dostęp do maszyn rolniczych, nawozów i innych środków produkcji był utrudniony. Cały sprzęt trafiał do spółdzielni lub do państwowych ośrodków maszynowych. Rolnicy, którzy odmawiali wstąpienia do spółdzielni, byli nękani przez aparat partyjny i służbę bezpieczeństwa. Oskarżano ich o kułactwo, czyli bycie wrogiem klasowym. Władze rozpoczęły więc politykę rozkułaczania, czyli walki z zamożniejszymi chłopami. Konfiskowano ich majątki, nakładano na nich wysokie podatki i obowiązkowe dostawy. Gospodarstwa indywidualne obciążano wysokimi podatkami i kontyngentami, podczas gdy spółdzielnie i P G R-y otrzymywały preferencyjny dostęp do maszyn, nawozów i innych zasobów, co miało pokazać rzekomą wyższość ustroju. Mieszkańcy wsi stawiali jednak opór. Walczyli o swoją ziemię i protestowali. Władze przeprowadziły na szeroką skalę akcję propagandową, która przedstawiała bogatszych chłopów jako wrogów ludu. Nie przyniosło to jednak A mniej zamożni rolnicy solidaryzowali się z zamożniejszymi. Tych bogatszych właścicieli ziemskich w Polsce i tak było bardzo niewielu. Stanowili oni zaledwie pół procent ogółu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku powstało około dziewięć tysięcy osiemset spółdzielni, które obejmowały zaledwie dziewięć przecinek dwa procent ogólnej powierzchni gruntów rolnych. Porównując do innych krajów bloku wschodniego, kolektywizacja zakończyła się klęską rządu. Wielu chłopów uciekło wtedy ze wsi do miast. Wcześniej sprzedawali swoje gospodarstwa i szukali pracy w przemyśle. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku proces kolektywizacji się załamał. Władze, widząc ogromny opór i brak efektywności, odstąpiły od przymusowego uspołeczniania rolnictwa. Chłopi masowo występowali ze spółdzielni, a większość z nich została rozwiązana. Polacy jako jedyni z bloku wschodniego zdołali oprzeć się kolektywizacji. Dzięki temu aż do końca P R L u około osiemdziesiąt procent gruntów rolnych znajdowało się w rękach prywatnych. Choć kolektywizacja spółdzielcza zakończyła się niepowodzeniem, państwowe gospodarstwa rolne, czyli P G R-y, utrzymały się aż do upadku komunizmu. Zajmowały one około dziesięć procent powierzchni upraw. Rolnicze spółdzielnie produkcyjne, jak i państwowe gospodarstwa rolne nie przynosiły dużych zysków, jak zakładano. Prywatne gospodarstwa okazywały się być bardziej wydajne. Władze komunistyczne przedstawiały P G R-y jako wzór nowoczesnego, zmechanizowanego rolnictwa. Miały one być fabrykami żywności, w których zamiast indywidualnego rolnika pracował wykwalifikowany robotnik rolny, korzystający z maszyn i nowoczesnych technologii. P G R-y funkcjonowały jak zakłady przemysłowe. Pracownicy byli zatrudnieni na etacie, mieli stałą pensję, a ich praca była rozliczana według norm, a nie wyników. Dla pracowników P G R-ów budowano osiedla, najczęściej bloki. W ich otoczeniu znajdowała się podstawowa infrastruktura społeczna, jak szkoły, przedszkola, świetlice czy stołówki, co miało na celu stworzenie samowystarczalnej społeczności wokół miejsca pracy. Szacuje się, że tylko trzydzieści procent P G R-ów było rentownych. Większość z nich wymagała stałych dotacji i pomocy państwa, co czyniło je ogromnym obciążeniem dla budżetu. Wszystko było ukrywane przed opinią publiczną. Pracowników P G R-ów społeczeństwo widziało jako leniwych, nadużywających alkoholu i niezaradnych. W wielu P G R-ach było zatrudnionych za dużo ludzi. Pracownicy też nie mieli motywacji do pracy, bo wiadome, czy się stoi, czy się leży, dwa tysiące się należy. Większość P G R-ów znajdowała się w Polsce Zachodniej, w szczególności na ziemiach odzyskanych. W tych świeżo wysiedlonych rejonach o wiele łatwiej było przeprowadzić kolektywizację niż na przykład na Lubelszczyźnie, gdzie ludzie zamieszkiwali gospodarstwa z dziada pradziada. Likwidacja P G R-ów została przeprowadzona na mocy ustawy o gospodarowaniu nieruchomościami rolnymi Skarbu Państwa z dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Pracownicy P G R-ów, zwłaszcza rolnicy i robotnicy, mieli niskie wykształcenie i wąskie kwalifikacje zawodowe. Nie byli przygotowani do funkcjonowania w warunkach gospodarki rynkowej, co utrudniało im znalezienie nowej pracy. Majątek po P G R-ach, w tym ziemia, budynki i maszyny, został przejęty przez Agencję Własności Rolnej Skarbu Państwa, a następnie był sprzedawany lub wydzierżawiany. W okresie przejściowym między likwidacją a prywatyzacją duża część majątku P G R-ów została zdewastowana, rozkradziona lub uległa zniszczeniu.
Brak gospodarza i nadzoru spowodował, że wiele budynków popadło w ruinę. P G R-y, które przynosiły jakieś zyski, przekształcono w spółki prawa handlowego, które kontynuowały działalność, choć w zmienionej formie. Po upadku P R L-u wiele z osiedli przy P G R-ach podupadło. Nikt nie sprawował kontroli nad infrastrukturą, a stan budynków z roku na rok się pogarszał. Skutki upadku P G R-ów są odczuwalne do dzisiaj. Wiele terenów po byłych gospodarstwach charakteryzuje się wyższym poziomem biedy i bezrobocia, niższym dostępem do usług publicznych i ogólnym wykluczeniem społecznym. Szacuje się, że w latach trzydziestych dwudziestego wieku na polskich wsiach żyło do ponad pięciu milionów ludzi zbędnych, czyli takich, którzy nie mieli własnej ziemi lub wegetowali na małych skrawkach, z których nawet nie mogli się utrzymać. W czasach drugiej Rzeczypospolitej ponad sześćdziesiąt procent gospodarstw chłopskich miało powierzchnię mniejszą niż pięć hektarów, co uniemożliwiało utrzymanie rodziny. Wiele z nich miało nawet poniżej dwóch hektarów. Przemysł w Polsce rozwijał się zbyt wolno, aby absorbować nadmiar siły roboczej z terenów wiejskich. Emigracja, która wcześniej stanowiła pewne rozwiązanie, została mocno ograniczona przez kryzys gospodarczy. W przeszłości chłopi zamieszkujący polskie wsie byli niewolnikami. Nie mogli bez zgody swojego pana opuścić terenów wsi. Chłopi nie uważali się za Polaków. Polakiem mógł nazwać się jedynie ich właściciel, szlachcic. Pańszczyzna to system poddaństwa, który polegał na przymusowej i darmowej pracy chłopów na ziemiach należących do szlachty. Chłopi byli zobowiązani do odpracowania określonej liczby dni w tygodniu na polu należącym do majątku pana. Początkowo był to jeden lub dwa dni w tygodniu z jednego łanu ziemi, ale z czasem wymiar pańszczyzny ulegał zwiększeniu. Chłopi byli poddani panu, co oznaczało, że nie mogli opuścić wsi bez jego zgody. Więc można powiedzieć, że polscy chłopi byli niewolnikami, a szlachcic, będąc ich panem, mógł z nimi zrobić wszystko, w najgorszych przypadkach nawet pozbawić życia. Co najgorsze, nie ponosił on potem żadnych konsekwencji. Pańszczyzna rozwinęła się w Polsce w piętnastym i szesnastym wieku, w odpowiedzi na rosnące zapotrzebowanie na zboże w Europie Zachodniej. Szlachta, aby maksymalizować zyski z eksportu, powiększała swoje majątki i potrzebowała darmowej siły roboczej do ich uprawy. Szlachcic miał prawo sprzedać chłopa wraz z jego rodziną, a nawet wydać go na spłatę długów. Chłopi byli traktowani jak żywy inwentarz. W dokumentach odnotowywano transakcje, w których ludzi wymieniano na konie, woły czy inne zwierzęta gospodarskie. System pańszczyzny doprowadził do pogorszenia sytuacji chłopów, zahamowania rozwoju miast i rzemiosła oraz utrwalił podział społeczny. Stał się on jedną z przyczyn słabości gospodarczej Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Chociaż oficjalnie pańszczyzna wynosiła kilka dni w tygodniu, to w rzeczywistości chłopi musieli odpracowywać znacznie więcej. Do pańszczyzny nie wliczano dodatkowych darmoch, prac na żądanie czy tłoków, prac w nagłych sytuacjach, na przykład w czasie żniw, co sprawiało, że jeden chłop z rodziną mógł odpracować nawet dziesięć lub dwanaście dni. Chłopi od szesnastego wieku byli przypisani do ziemi. Oznaczało to, że nie mogli szukać lepszego życia w miastach czy migrować, co blokowało wszelki awans społeczny i gospodarczy. Szlachcic decydował o wszystkim.
O tym, z kim chłop może się ożenić, kiedy może opuścić dom, decyzja o małżeństwie często zależała od tego, czy para opłaciła się panu, czyli czy jej poślubienie było dla niego korzystne pod względem pracy. Chaty chłopskie były małe, jednoizbowe, budowane z drewna i kryte strzechą. Bardzo często były to tak zwane kurne chaty, w których dym z paleniska unosił się wewnątrz, a jedynym wyjściem było okienko lub otwór w dachu. Brakowało kominów i okien, a zwierzęta często mieszkały pod jednym dachem z ludźmi. Pańszczyznę zniesiono w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Niestety jej pozostałości trwały przez kolejne dekady. System ten przetrwał aż do lat trzydziestych dwudziestego wieku. Chłopstwo było traktowane przez szlachtę z pogardą, nie jako ludzie, lecz jako narzędzia pracy. Nawet czerpiąc z ich pracy ogromne bogactwo, szlachta uważała ich za inny gatunek człowieka, niższy i nie wart szacunku, co utrudniało wszelkie przejawy buntu i oporu. Chłopi, zwłaszcza ci zamożniejsi, zaczęli używać języka literackiego, a nie tylko gwary. Przejmowali pewne zwroty i formy grzecznościowe, które wcześniej były zarezerwowane dla szlachty. Zamożni chłopi, tak zwani chłopi bogacze, budowali domy o konstrukcji zbliżonej do dworków szlacheckich. Przejmowali też nazwiska szlacheckie z końcówkami ski lub cyki, które wcześniej miała tylko szlachta. Po uwłaszczeniu chłopi zaczęli masowo przyjmować takie nazwiska. Był to symboliczny akt zerwania z przeszłością i upodobnienia się do wyższej warstwy społecznej. Po powstaniu styczniowym w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku zaszły zmiany na polskich wsiach. Car Aleksander drugi w celu osłabienia polskiej szlachty i pozyskania poparcia chłopstwa ogłosił dekret uwłaszczenia polskich chłopów. Car chciał w ten sposób przedstawiać się jako ich wyzwoliciel. Ukazy carskie zapewniały chłopom, którzy dotychczas byli jedynie dzierżawcami lub pracowali na pańszczyźnie, prawo do pełnej własności użytkowanej przez nich ziemi. Zniesiono pańszczyznę i inne powinności wobec dworów. Szlachta, która straciła prawo do ziemi chłopskiej, otrzymała odszkodowanie, które było wypłacane przez rząd rosyjski w formie obligacji. Zobowiązania te miały być spłacane przez chłopów w ratach rozłożonych na pięćdziesiąt lat, co w praktyce czyniło ich dłużnikami państwa, a nie byłych właścicieli ziemskich. Po upadku powstania władze rosyjskie wysłały na wieś ekspedycje karne, które miały na celu ukaranie powstańców i ich sympatyków. Represje obejmowały konfiskatę majątków, zsyłki na Sybir. Uwłaszczenie doprowadziło do parcelacji ziemi, co skutkowało powstaniem licznych, często niewielkich gospodarstw chłopskich. Chłopi, uzyskując ziemię na własność, przestali być poddanymi, a stali się pełnoprawnymi członkami społeczeństwa. Reformy zniosły również serwituty, czyli prawo chłopów do korzystania z dworskich lasów, łąk i pastwisk. Było to posunięcie, które w dłuższej perspektywie doprowadziło do ubóstwa części chłopów, ponieważ stracili oni dostęp do darmowych surowców, takich jak opał i materiały budowlane. Co ciekawe, są w Polsce jeszcze miejsca, w których serwituty obowiązują. Funkcjonują one na Podhalu oraz w niektórych miejscowościach na Lubelszczyźnie, w gminie Biłgoraj. Większość chłopskich domów była jedno- lub dwuizbowa. Mieszkańcy spali często na piecu lub na podłodze. Mimo wprowadzenia obowiązku szkolnego, wiele osób z polskich wsi nie ukończyło szkoły, ponieważ rodziców nie stać było na podstawowe wyposażenie, jak obuwie czy podręczniki.
W latach trzydziestych co czwarty Polak na wsi był analfabetą. Podstawą diety chłopskiej były ziemniaki, kapusta i chleb, a mięso spożywano bardzo rzadko, często tylko w niedzielę lub na święta. Rolnictwo było w większości oparte na pracy ludzkich rąk i koni. Nowoczesne maszyny rolnicze były poza zasięgiem finansowym większości rolników. Domy budowane były z drewna i kryte strzechą, co sprzyjało pożarom. Pożary były prawdziwą plagą i w ciągu kilkunastu lat spłonęły tysiące budynków, pogłębiając i tak już tragiczną sytuację materialną rolników. Na polskich wsiach mieszka około piętnaście milionów Polaków. Stanowi to czterdzieści procent ogółu ludności kraju. Ponad sześćdziesiąt procent powierzchni Polski to obszary wiejskie. Kleszczów to najbogatsza wieś w Polsce. Wszystko przez to, że na terenie gminy Kleszczów znajduje się kopalnia węgla brunatnego i elektrownia Bełchatów. Najdłuższą wsią w Polsce jest Zawoja, położona w województwie małopolskim, ma osiemnaście kilometrów długości. Na wielu polskich wsiach aż do lat osiemdziesiątych lub nawet dziewięćdziesiątych nie było toalet. Już w latach dwudziestych i trzydziestych prowadzono akcje na rzecz poprawy higieny na wsi. Z inicjatywy premiera Felicjana Sławoja Składkowskiego nakazano budowę prostych, drewnianych wychodków zwanych potocznie sławojkami. Wiele gospodarstw, zwłaszcza biedniejszych, nadal jednak załatwiało potrzeby fizjologiczne w polach, sadach lub za stodołą. We wcześniejszych latach zdarzało się, że władze wymagały od chłopów, by ci wybudowali wychodki, z których mogliby korzystać żołnierze. Jednak gdy już nie było to wymagane, chłopi rozbierali wychodki i pozyskanym drewnem palili w piecu. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, mimo postępu i budowy nowych osiedli wiejskich, dostęp do bieżącej wody i kanalizacji był na wsiach wciąż bardzo ograniczony. W latach osiemdziesiątych wciąż większość wiejskich domostw nie miała łazienek wewnątrz. Toalety, jeśli w ogóle istniały, były najczęściej drewnianymi wychodkami na zewnątrz, często bardzo prymitywnymi z dziurą w ziemi. Do dzisiaj istnieją gospodarstwa i pojedyncze domy, które korzystają z tradycyjnych wychodków. Do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku większość polskich gospodarstw czerpało wodę ze studni, a ścieki gromadzono w szambach, które później wylewano na pola. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych sieci wodociągowe zaczęto podłączać na polskiej wsi na masową skalę. Przed pierwszym konfliktem światowym dostęp do prądu na polskich wsiach mieli jedynie bogaci właściciele ziemscy. W czasach drugiej Rzeczypospolitej elektryfikacja polskich wsi przebiegała bardzo powoli. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku tylko trzy procent polskich wsi miało dostęp do prądu. Powodem było to, że prywatne firmy elektryfikacyjne nie były zainteresowane kosztownymi inwestycjami na słabo zaludnionych terenach. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku władze P R L uczyniły z elektryfikacji wsi główny element propagandy. Miał to być symbol modernizacji i postępu, który socjalizm przynosi na wieś. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku uchwalono ustawę, która miała na celu pełne zelektryfikowanie kraju. Początkowo planowano, że proces zakończy się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, ale był to termin całkowicie nierealistyczny ze względu na braki materiałowe i sprzętowe.
Elektryfikacja wsi była często realizowana w ramach tak zwanych czynów społecznych. Mieszkańcy sami, bez wynagrodzenia, kopali rowy pod kable, stawiali słupy i wykonywali inne prace, aby przyspieszyć podłączenie swojej miejscowości. W pierwszej kolejności elektryfikowano państwowe gospodarstwa rolne. Największe postępy w elektryfikacji miały miejsce w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. To w tym okresie powstała większość sieci energetycznych na wsiach. Proces zakończył się dopiero w latach osiemdziesiątych. Pola o kształcie wąskich i długich pasów, nazywane szachownicą lub kluską, są charakterystyczne dla wielu regionów Polski. Taki podział powstał właśnie po uwłaszczeniu chłopów. pięćset lat temu typowa polska wieś była bardzo mała. Składała się zaledwie z kilku do kilkunastu zagród i zamieszkiwało ją nie więcej niż kilkadziesiąt osób. Domy stały blisko siebie, tworząc zwartą, plemienną wspólnotę, gdzie każdy znał każdego. Kombajn Vistula był pierwszym w Polsce kombajnem zbożowym produkowanym w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Jego następcą był popularny Bizon. Bizony produkowano od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego do aż dwa tysiące czwartego roku. Jego prostota, niezawodność i łatwość naprawy sprawiły, że do dziś można go spotkać na polskich polach. Pierwszy polski ciągnik produkowano w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego. Był on wzorowany na amerykańskim ciągniku Titan i miał moc dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Pierwszym ciągnikiem produkowanym w P R L u był Ursus C czterdzieści pięć. Był kopią niemieckiego Lanz Bulldoga. Władze komunistyczne zaprezentowały go na defiladzie pierwszego maja. W latach siedemdziesiątych i sześćdziesiątych produkowano Ursusa C trzysta trzydzieści. Znany był również jako Ciapak lub Trzydziestka. Produkowano również Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, zwanego Sześćdziesiątką. W szczytowym okresie swojej działalności w latach osiemdziesiątych fabryka Ursusa produkowała pięćdziesiąt tysięcy ciągników rocznie i zatrudniała trzydzieści tysięcy pracowników. Średni wiek mieszkańca polskiej wsi jest wyższy niż w miastach i wiele gospodarstw rolnych boryka się z problemem starzenia się rolników. Młodzież nie chce przejmować ziemi. Młodzi ludzie, wyjeżdżając na studia do miasta, często decydują się tam już pozostać na stałe. Obecnie około dziewięćdziesiąt pięć procent Polaków ma pochodzenie chłopskie. Wielkie dzięki za obejrzenie do końca.